To jest taki system, który każdy może zmieniać dowolnie. Jest to element wolności użytkownika, czyli tu jest jakiś element praw indywidualnych, ale jest też jeden bardzo ważny element rozwoju przemysłu informatycznego, dlatego że system, który może być zmieniany nie tylko przez na przykład Microsofta, ale przez każdego, to jest system, który się rozwija bardzo dynamicznie i ma wielki pozytywny wpływ w ogóle na rozwój informatyki. Ja tu nie mówię ani o prawach człowieka, ani o jakichś kwestiach politycznych, ja mówię o kwestiach czysto rozwoju przemysłowego. Tak. Dlatego, że jednym z elementów acta, ja tu mówię tylko o jednym elemencie acta, który jest moim zdaniem bardzo ważny, ale jest to tylko jeden z elementów, to jest, że acta promują sankcjonowanie prawne DRM-u. DRM to jest Digital Rights Management, czyli cyfrowe zarządzanie prawami. To jest sztuczne ograniczenie użytkownika, tak żeby ograniczać, czy i jakie kopie może robić, na przykład filmu, którego sobie kupił, gdzie i kiedy może ten film oglądać, na jakim ekranie może go oglądać i tak dalej. I żeby DRM w ogóle mógł działać, cały sprzęt użytkownika musi być pod ścisłą kontrolą tych, którzy ten DRM tworzą. Czyli to jest takie, tam jest kilka amerykańskich konsorcjów, o ile wiem, wszystkie te konsorcja są amerykańskie. Czyli jeżeli DRM jest prawnie sankcjonowany, to znaczy, że będziemy mogli mieć tylko i wyłącznie komputery działające tak, jak konsorcja amerykańskie ustalą, że te komputery działać powinny. Czyli nie będzie wolności. To jest bardzo poważny problem i to nie jest ten problem nie ma nic wspólnego ani z piractwem, ani z kopiowaniem filmu, tylko z niszczeniem przemysłu informatycznego. Czyli dla mnie acta, ten aspekt acta, o którym mówię, to jest robienie jakiejś korzyści dla przemysłu filmowego i muzycznego, ale kosztem zniszczenia przemysłu informatycznego.
Bruk, bruk na rząd, rząd na bruk, bruk na rząd, rząd na bruk.
Nie dla acta! Nie dla acta!
Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta! Nie dla acta!
Będzie z was dumny! Jaruzel będzie z was dumny! Będzie z was dumny! Jaruzel będzie z was dumny! Będzie z was dumny! Jaruzel będzie z was dumny! Będzie z was dumny! Jaruzel będzie z was dumny! Czerwoną hołotę!
Byłem Formą, teraz jestem za Platformą. Byłem Somą, byłem Formą, teraz
Za Platformą! Platforma i milicja obywatelska! Platforma i milicja obywatelska! Platforma i milicja obywatelska! Platforma i milicja obywatelska!
Rozkaz jajami, stop, stop! Kto nie skacze, ten za acta, jebać rząd! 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 Kto nie skacze, ten za acta, jebać.